A my, proszę Państwa, jesteśmy po pierwszym dniu rozgrywek tych Mistrzostw Europy drużyn polonijnych. Teraz jest taka mała przerwa, po południu, po 13 kolejna tura rozgrywek, więc spotykamy się w lobby hotelu Akwawit, gdzie nocuje drużyna Polonii z Glasgow. Pan Kamil Kaźmierczak, kapitan, szef, prezes.
Znaczy, no można powiedzieć, że tutaj taki nowy człowiek zarządu, zawodnik od jakiegoś czasu. No, mamy tutaj, rozwijamy się, także jest trochę więcej osób zainteresowanych tutaj pomocą w rozwijaniu naszej drużyny. No i jako, że powiedzmy język mam w miarę taki ułożony, to zostałem tutaj wyznaczony do takich rozmów właśnie z panem.
A to rzecznik prasowy, mało, że członek zarządu, to jeszcze rzecznik, ale gra pan w piłkę też czy nie?
Taki. Tak, graliśmy.
Też, bo to nie ma tak, że są osobno działacze i osobno piłkarze.
Znaczy, no mamy naszego tutaj takiego jakby prezesa honorowego. Też dzisiaj przyjeżdża, właśnie on dzisiaj przyjeżdża tutaj do Szkocji, znaczy do Polski ze Szkocji. Będzie ubrany jakby w pełny kilt specjalnie na tą okazję. Także tutaj z prezesem Polonii Leszno też już rozmawialiśmy na ten temat. Bardzo chętnie by go poznał. Także no mamy nadzieję na rozszerzenie naszej znajomości.
Tu pytanie od naszych słuchaczek, pod kiltem coś się nosi, czy się nic nie nosi?
No, powiem tak, że taki konserwatywny Szkot to nic tam nie ma oprócz tej.
Nie ma. A Polonus coś jednak ma tam.
No zobaczymy, jak prezes dzisiaj do tego podejdzie, czy on jest bardziej konserwatywny, czy może bardziej taki.
To jak Państwo chcecie zobaczyć, to musicie przyjechać do Zaborowa na ten kompleks boisk i tam to zobaczycie. Jeszcze jedno pytanie edukacyjne. Mówi się Glasgow czy Glasgow?
No właśnie tutaj często tutaj upominamy wszystkich, żeby mówić Glasgow, ponieważ to jest jakby poprawnie jest to tak się to wymawia.
A skąd się wzięli Polacy w Glasgow?
No wie pan, no jak już tam...
No to pan na przykład.
Ja akurat skończyłem studia i wyjechałem sobie na 3 miesiące do pracy. No i tak zostało, że się złapałem. No to było 8 lat temu, więc ja miałem taki okres, że grałem właśnie w Polonii przez 2 lata, potem właśnie wyjechałem troszeczkę bardziej na północ do pracy. No i teraz, jako że mam taką możliwość, że mogę trochę bardziej zdalnie pracować, to się bardziej angażuję. No i tutaj wspólnie chcemy promować tą ideę polskiej społeczności w Szkocji, rozwijać nasz klub.
To jest jedyna polska drużyna w Szkocji?
Z takich, powiedzmy, zorganizowanych mocno i tak działających, to raczej tak, aczkolwiek dostaliśmy zapytanie o mecz towarzyski z Polonią z Aberdeen. Wiem, że też w okolicach Edynburga jest grupa ludzi, która też buduje jakiś swój klub, aczkolwiek oni głównie grają 6-7 osobowo. Jeżeli chodzi o jedenastki, no to raczej my jesteśmy tutaj takim głównym reprezentantem.
I tak jak mówiliśmy wczoraj, proszę Państwa, w przypadku tej drużyny ze Sztokholmu, Tak samo pewnie Polonia właśnie w Glasgow jest drużyną, która bierze udział w rozgrywkach ligowych którejś tam ligi szkockiej.
Jak najbardziej. No, tutaj przez ostatnie 2 lata naprawdę organizacyjnie idzie to do przodu, głównie za sprawą Mateusza Czubaka, który tutaj był człowiekiem <laughs> orkiestrą i naprawdę pomagał nam wszystkim pchać tą drużynę do przodu. W zeszłym sezonie zakończyliśmy ligę, myślę, że w pierwszej trójce to było i doszliśmy do ćwierćfinału Pucharu Ligi. Ten sezon zakończyliśmy na drugim miejscu, co daje nam awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, tej takiej amatorskiej oczywiście. I też zakończyliśmy na ćwierćfinale w Pucharze Ligi. No, patrząc na to, że naprawdę są tam zorganizowane drużyny szkockie z dosyć ciekawymi budżetami, to był to dla nas na pewno bardzo duży sukces.
Mhm. Ta szkocka piłka, to ona słynie z tego, że to jest taka dosyć twarda piłka. Jak się tu odnajdujecie?
No tutaj dostałem taki mały feedback od prezesa Polonii Leszno, że gramy tak dosyć ostro. Muszę powiedzieć, że w stosunku do tego, jak wygląda ta gra w Szkocji, naprawdę gramy tutaj delikatnie i troszeczkę muszę przyznać, że mieliśmy troszeczkę tutaj, żartowaliśmy sobie <laughs> troszeczkę jakby na ten temat, że naprawdę musieliby tutaj wszyscy ludzie zobaczyć, jak wygląda prawdziwy szkocki futbol, kiedy naprawdę pada deszcz, wieje, kiedy naprawdę jest ostra gra i tam naprawdę jakiś mocny stempel na stopę, który się może zakończyć odejściem paznokcia, to czasami nie jest faul nawet.
Mhm. Mhm. Sędzia takich rzeczy w ogóle nie gwiżdże. A tu gwizdał wczoraj, no, jak wyglądacie pod względem konta kartkowego?
No tam dwie żółte kartki, jeżeli chodzi o sędziów, to my jesteśmy bardzo zadowoleni. Widać, że naprawdę fajny poziom. Niektórzy nawet mają tą dobrą komunikację jakby z tym mikrofonem, słuchawką, więc widzieliśmy, jak oni funkcjonują. Jeżeli chodzi o to, to tutaj nie mam nic do zarzucenia. No a jeżeli wracając do tego szkockiego, to wie pan, też zależy na jakiego sędziego się trafi, bo jeżeli się trafi takiego już powiedzmy kończącego swoją karierę konserwatywnego szkockiego sędziego, no to on potrafi naprawdę dać grać. <laughs> I wie pan,
Znaczy lubicie ostro, jak rozumiem. Nie ma pretensji do szkockich drużyn, że tam łokciami grają.
no wie pan, no, akceptujemy rzeczywistość, nie narzekamy, dostosowaliśmy się do tych warunków i gramy, tak, o swoje.
Wczoraj z tego, co spojrzałem na wasze konto, jeden mecz do tyłu, ten pierwszy, inauguracyjny, przegraliście z Wiedniem, ale odbiliście sobie na tych Polonusach ze Szwecji.
Tak, ten pierwszy mecz, wie pan, no to jednak nasz debiut, troszeczkę było tremy.
Polacy z Wiednia no, oddali strzał, nazwałbym go Tomahawk, prosto w okno, który po prostu wszystkim oczy wyszły, jak to w ogóle się tam stało, bo to można powiedzieć strzał jak z Ligi Mistrzów, więc troszeczkę podcięło to skrzydła. Potem lekka kopanina w polu karnym, nagle się 2-0 zrobiło, no i zaczęliśmy tutaj mocno, mocno próbować odrabiać te straty. No troszeczkę tam grali z kontry, na szczęście nasz bramkarz Mateusz ładnie bronił. No i zdobyliśmy tą bramkę pod koniec, no i zabrakło trochę czasu. No na ten drugi mecz, no to już wyszliśmy w pełni zmobilizowani i z takim jakby głodem, żeby pokazać, że jednak ten pierwszy mecz to taki był lekki falstart, stąd mimo super sympatii do Polonii Falcons, ponieważ poznaliśmy się dzień wcześniej na rynku, no nie było tutaj, że tak powiem, litości.
No nie było, proszę Państwa, 6-1 wygrali, więc no po prostu pogrom, takie, no nie wiem jak to nazwać, no. Drugi Kirchholm po prostu.
<laughs> No można tak powiedzieć, aczkolwiek wszystko w sportowym duchu i żadnej tam negatywnej energii po meczu nie było. Przybiliśmy sobie piątki, mamy nadzieję jakby utrzymać kontakt z Polakami, z Falcons, z Polonii Falcons, no i idziemy dalej.
Mówiąc po poznańsku, idziecie na majstra na razie.
No, na majstra, no ciężko powiedzieć. Ja muszę powiedzieć, że widziałem trochę tych meczy w grupie B. Jestem trochę zaskoczony, że Polonia Leszno Old Boys jednak tak z tymi wynikami tak średnio, ponieważ jak patrzę na ich styl gry, to czasami się zastanawiam, no jak to jest możliwe, że oni tu nie wygrywają tego, bo naprawdę mimo, że no powiedzmy, że to jest drużyna Old Boys, to widzę, że jakby pojęcie gry to oni mają dosyć duże. No dla nas jeszcze dzisiaj ten mecz z drużyną z Holandii, to się ta drużyna...
Steel chyba, nie? To...
Tak, Tiel, tak, SV, Tech, Tiel.
Tak.
No patrzyliśmy, że też się prezentują solidnie, także no dla nas no bardzo ważny mecz. No zobaczymy, no to może być typowy, wie pan, no turnieje mają swoje prawa, no kto wie, no może byśmy zagrali 5 meczy pod rząd, to może byśmy 5 wygrali, no a może być tak, że może być ciężko. No nie wiem, no liczę, że się dobrze zaprezentujemy, ponieważ jakby regeneracja jest dobra, no i tutaj całe podejście też.
No, a te mecze, proszę Państwa, dzisiaj o 13 się zaczynają. Najpierw właśnie dwa mecze na dwóch boiskach, a potem jeszcze dwa, czyli tak zarezerwujcie sobie 4 godzinki na Zaborowie, jeżeli ktoś chce przyjść, pokibicować. Pan Kamil Kaźmierczak z Polonii w Glasgow był naszym gościem.
Glasgow, tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.